I jedyne, o czym marzę, powiem szczerze, to e, wspaniałe wakacje.
I gdzie lecisz teraz?
A na Malediwy.
A takie tam na Malediwy.
Pierwszy raz w życiu e, nie byłem przekonany do tej destynacji, ale mówię, why not?
A dlaczego? Zbyt komercyjna?
Nie wiem, to, to ja, ja lubię aktywne spędzanie czasu, takie lubię miasta, lubię, lubię e, połączenie takich dwóch rzeczy typu Miami. Masz miasto, masz ocean. A tutaj jest tylko ocean. E, no i wyspa i leżenie, czytanie książek. E, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, mówię, raz kozie śmierć, lecę na Malediwy.
A na jakiej podstawie wybierałeś e, wyspę, hotel i takie tam?
E, największego luksusu. <laughs>
Okej. Czyli pięć gwiazdek na pewno jest i all, inclus- all inclusive.
Nie, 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 nie żadne all inclusive. Kuchnia gourmet, wszystkie wspaniałe restauracje, co najmniej siedem, jedna z gwiazdką Michelin.
Okej, a all inclusive to zło dla ciebie?
Nie, nie, ja, ja nie byłem na wakacjach all inclusive, ale kojarzę, że trzeba chodzić całe dnie z opaską. Ale co chcę powiedzieć, nie, to nawet nie jest złe czy niezłe. Ja lubię hotele butikowe, lubię hotele, które oferują mniej pokoi, mniej domków e, na zasadzie, że jest to takie bardzo prywatne, kameralne wydarzenie, jak wakacje. Rozumiesz, biegasz tam na golasa praktycznie cały czas, maks w kąpielówkach i w t-shircie. E, chciałbym, żeby to była prywatność, a nie osiemset osób obok mnie. No nie wiem, tak uważam, że to jest takie, e, dla mnie wakacje mm, nie są zbyt częste, w związku z czym planuję je bardzo rozważnie i staram się, żeby to było takie, e, że tak powiem, przeżycie życiowe i chciałbym, żeby one za każdym razem były wyjątkowe. Mam nadzieję, że te również będą, aczkolwiek destynacja nie jest do końca moja.
Dawid, czyli takie trzy punkty, które planujesz na Malediwach. Czytać książki, dobrze jeść i co, biegać na golasa?
E, no niekoniecznie do końca na golasa, bo jadę z przyjaciółmi, <laughs> ale może to się uda. Ale przede wszystkim e, podszlifuję opaleniznę, bo dawno mnie na słońcu nie było.
Okej. Jeszcze tylko tak nam powiedz, czy wybrałeś e, domek na wodzie?
Nie, nie wybrałem domku na wodzie i to z pełną premedytacją. E, chciałem domek na wyspie, na piasku, żeby był otoczony drzewami i miał mikrobasenik przed domem i żeby dopiero ocean się przed nami rozpościerał. Nie chciałem, ja szum fal uwielbiam, ale też nie cały dzień. <laughs>
Dawid, obserwuje cię sporo fanów i na pewno później to sprawdzą, jak oznaczysz hotel i swoje, e, swoją piękną lokalizację. Czy zdradzisz nam dzisiaj, ile kosztują takie wakacje w, w butikowym hotelu na pięknej wyspie z restauracjami z gwiazdką Michelin?
No i powiem tak, tak jak ci już powiedziałem wcześniej, wakacje to dla mnie duże przeżycie i chcę, żeby one pozostały prywatnością i tak też to pozostawię. <laughs>